Cześć, dzisiaj wam pokażę dwa tajne przejścia. Jeden nie jest tajny, tylko na dyskotekę fajne przejście. I je wymyśliłam. Dobra, pójdę sobie tutaj i od razu jak jestem, no to bym wzięła tą latarkę, ale nie będę już jej brała tutaj. O, w środku zwykle ją biorę, ale pomyślałam, że na dworze teraz wezmę, ale w końcu nie wzięłam. Gdzie ta latarka? Nie, pomocy, latarka. Co się stało z moją latarką? Ja ją usunęłam, czy co się stało? Dobra, jest. O co chodzi? Kiedy ją biorę, to od razu mi się usuwa. Dziwne. Coś mi się zepsuło, czy coś? No dobra. To jest przejście tajne. O Boże, to z tą latarką. Dobra, nieważne, widzicie, że tutaj jest jakiekolwiek tajne przejście. I tutaj od recepcji też coś tu się zepsuło. Jakaś ściana i też tu jest przejście. Albo zrobili tak specjalnie, no raczej specjalnie, ale wygląda jak, ale serio, wygląda jak jakaś zepsuta. W oknie też jest taka dziura, ale wiadomo, że zrobili to specjalnie. Teraz pokażę wam, jak się dostać na dyskotekę. Tylko szybko, bo małe są szanse, że umiem zrobić jeszcze jeden filmik z filmiku rzecz. Znaczy ja umiem zrobić wszystkie zadania w Star Stable oprócz paru. No i w Star Stable od razu wam podpowiem, że będę pokazywała, jak odblokować nową grań. Dobra, przejdźmy ten. Idzie się tutaj. Nie spadłam. No dobra, powiem wam, bo nie chcę już tego robić, żeby nie zjadać czasu. Z tamtego balkonu skacze się albo z tego na szóstce, albo z tego na siódemce. Pod napis Brookhaven Apartment i na fryzjera. I tam jest klub. Dobra, i to tyle. Widzimy się w Star Stable. Zajmie mi to ledwie 24 sekundy, no, albo minutę, 10 minut, coś takiego, bo na pewno jeszcze mi dużo zajmie czasu, żeby w ogóle odblokować, a porywają mnie. Dobra, to był przypadek. Dobra, po prostu czasami tak mi się zdarza, że wpadam na czyjeś auto. Ale no dobra, widzimy się już w Star Stable i do zobaczenia.